Tak co jakiś czas przytłacza mnie wielki świat, dodaje lat, nie daj mi szans. Pewnie budzisz ty na lepsze i zmieniasz dni słońca i ciepła, to wszystko w nas. Przy tobie lepiej wiem, każdej nocy wracam.
Kilka słów na ten temat powiedzieć. No i tak, dlaczego w ogóle przyszliśmy na niebiesko ubrani? Dlaczego tyle jest tutaj niebieskich balonów wśród nas? No bo jak dobrze wiecie, niebieski jest właśnie symbolem. No i my dzisiaj tym spotkaniem chcemy te osoby wspierać.
Ważny dzień, bo to Ostrowski Dzień Świadomości Autyzmu. Słuchajcie, cieszę się, że w ogóle podnosi się świadomość na ten temat w naszym kraju. Ja sama spotykam się z osobami właśnie w spektrum autyzmu i wiem, z jakim niezrozumieniem, szczególnie w szkołach, oni sami się spotykają, ich rodzice, więc ta świadomość jak najbardziej musi wzrastać, że to po prostu to są fantastyczne osoby i bardzo inteligentne. Dlatego cieszę się, że takie akcje powstają i wszyscy kierujemy się do szkoły podstawowej numer 9.
Cześć wszystkim, tutaj Różne inicjatywy.
Wojtek. Dokładnie tak, słuchajcie, wspieramy ZPK do inicjatywy.
Do zobaczenia w Ostrowie Wielkopolskim. Na razie.
Cześć, z tej strony Kabaret K2.
Dzień dobry, to Ostrowskim Dniu Autyzmu. Wspieramy takie akcje, które
Dzień Świadomości Autyzmu organizowany przez Szkołę Podstawową.
Tak jak już wcześniej powiedziałam, w całą akcję włączył się Zespół Szkół Technicznych.
Jak pokonać strach, gdy świat nie pojmuje twoich praw.